Siema, z tej strony Olek. Dziś zaprezentuję Wam swój album z World Cup Brazil. No dobra, zaczynamy. Tutaj mam FIFA. Mam taki. Mam cały obrazek, jeden. Puchar też mam. Mam dwa całe stadiony. Tutaj Manaus i Salvador. To jest taka okładka. Dobra, Brazylia. Mam herb ich, herb logo, nie wiem. Julio Cesar, Thiago Silva, Dani Alves, Marcelo, Paulinho, Luis Gustavo, Hernanes, Bernard, Willian, Robinho, Neymar, Hulk i Fred. Teraz Chorwacja. Nie mam tutaj ani herbu, ani zdjęcia, wiecie, drużyny. Pletikosa, Strinic, Lovren, Vida, tego nie przeczytam, Wokewicz, jakoś tak, Luka Modric, Ivan Rakitic, Ivan Perisic i Mandzukic, Mario Mandzukic. Meksiko, mam akurat herb i drużynę. Tutaj mam Koronę, Moreno, Lujan, Reyes, Pena, Montes, Giovanni dos Santos, De Nigris, Javier Hernandez, Plet, Perla, nie przeczytam tego, Jimenez i Muzon. Mam herb, tego nie mam, bramkarza też nie mam. Siedził, Ekoto, Song, o, mój imiennik, tylko po angielsku. Znaczy po innym, Enoch, Nugemo jakiś, Moting, o, Choupo-Moting z Schalke, Macanudo, Webo i Samuel Eto'o. Teraz Hiszpania, no.
Tu całkiem, całkiem dużo kart, naklejek zebrałem. No ale widzicie, początek bardzo zły. Ale Ramos, Pique, Albiol, Arbeloa, Jordi Alba, Xabi Alonso, Andres Iniesta, David Silva i oczywiście Negredo. Herb logo Holandii, Yamat, Martins Indi, tutaj jest Blind, Kleis, Strootman, Van der Vaart, Wesley Sneijder, Depay, Hout i Lens, Jeremain Lens. O, Chile. Mam gwiazdy z nich. Niedawno grał jeszcze w Barcelonie. Gonzales, Jara, Joras, Medel, Isla, Fernandez, oj, sorry, Diaz, Vidal, a bez... Nie, czekaj. Spróbuję przeczytać. Beus... Bez... Nie przeczytam. Aragunis i Alexis Sanchez. Dobra, szybko, bo już mało czasu mam. Znaczy mam mało pamięci. Australia. Nie, dobra, nie będę czytał nazwisk, tylko wam tak pokażę. Muszę jeszcze jeden odcinek dzisiaj nagrać. Też o naklejkach. Dobra, Kolumbia. Się rozgadałem wam tutaj. Może tak wam pokażę, jak to wygląda. Albo nie, bo to słabo widać. No, z tych mam bardzo mało. Koloturę. Jaja Touré, bracia bliźniacy w dodatku. Z tego co wiem. Z Japonii bardzo dużo mam. Ale oni takie twarze mają dziwne. Ble.
To będzie bardzo długi odcinek pewnie. No może taki wejście 6-minutowy, to dla mnie jest bardzo długi, bo pamięć mi nie starczy na 10 minut, nie? Więc zawsze takie będę odcinki nagrywał. Może kiedyś taki dłuższy nagram, jak będę miał więcej pamięci. Bo na razie dostałem nową kartę, ale zamiast mi pamięci dodać, to mi zabiera. Teraz zżera. O, Anglia. Szkoda, że Polski nie było. Honduras wszedł. Honduras był, ale Polski nie było. Italia. O, proszę. Italiano velo. Jak można zaśpiewać? Candreva, mój ulubieniec. Powiem tyle. Mam Neymara. Zaraz się przekonacie, kogo jeszcze mam. Ale mojego ulubionego zawodnika nie mam. Z Portugalii. Napastnika, pewnie wiecie. Z siódemką, kapitan, lewoskrzydłowy. Ale mam też innego ulubieńca mojego kolegi Maćka. W ogóle u mnie wszyscy moi koledzy nie lubią Ronaldo, bo myślą, że jest pisuś, kaltuś, kasztan czesany. Że połowę pieniędzy wydaje, kurde, na żel do włosów. No może to prawda, ale już bez przesady, nie? Emilio. O, był, nie wiem, czy widzieliście już mojego kolegi ulubieńca. Ja go też w sumie bardzo lubię. Ja go trafiłem w tych naklejkach 3 razy. O, kolejny mój ulubieniec. Higuain i proszę Państwa Lionel Messi. Dobra, tutaj już nic nie będzie takiego ciekawego. No, do 8 minut już dochodzi.